W dwudziestej drugiej kolejce rozgrywek drugiej ligi Grupy Wschodniej Okocimski Brzesko Białe Stroje podejmował Świt Nowy Dwór Mazowiecki. Niepokonani w tym sezonie piłkarze z Brzeska stanęli przed ogromną szansą na wywalczenie awansu do pierwszej ligi już w tym meczu. Presja nie sparaliżowała gospodarzy. Już w dwunastej minucie na strzał zza pola karnego zdecydował się Wojciech Wojcieszyński i była to trafna decyzja. Okocimski objął prowadzenie jeden do zera, bramka nieprzeciętnej urody. Później więcej okazji mieli goście, ale nie potrafili pokonać Dawida Mieczkowskiego. Najlepszej sytuacji nie wykorzystał Szymon Makowski i do przerwy Okocimski był już jedną nogą w pierwszej lidze. Było jeden do zera. Po zmianie stron przy dośrodkowaniu popełnił błąd bramkarz Świtu Jakub Wiśniewski, ale strzały piłkarze Okocimskiego zdołali zablokować obrońcy. Wynik nie zmieniał się, a przyjezdni nie zamierzali ułatwiać Okocimskiemu marszu do pierwszej ligi. W tej sytuacji znakomicie zachował się bramkarz gospodarzy. W ostatnich minutach meczu szansę na podwyższenie prowadzenia miał Paweł Smułka. Strzelił z dystansu, ale Wiśniewski zdołał wybić piłkę. Mecz zakończył się zwycięstwem Okocimskiego jeden do zera i ten wynik dał drużynie z Brzeska awans do pierwszej ligi. To historyczna chwila dla Brzeska.
Bardzo się cieszę, nie, nie myślałem, że, że po prostu obejmując prezesa rok temu, nie myślałem o tak wielkim sukcesie. No to jest niesamowite, to jest historia miasta Brzeska. Nie przegraliśmy meczu, dzisiaj wielka radość. Zostałem zmoczony szampanem przez chłopców, także mam jeszcze mokre włosy, tak się wszyscy cieszymy.
Na dziewięć kolejek przed końcem sezonu Okocimski zapewnił sobie awans do pierwszej ligi, a co godne podkreślenia, nie przegrał w drugiej lidze ani jednego meczu.